Dzień dobry Państwu, w Agrosferze wita Janusz Suszyna. Proszę Państwa, jesteśmy przed sezonem turystycznym, letnim, wypoczynkowym i każdy szuka, gdzie by można było przyjemnie wypocząć dla siebie, dla najbliższych, może dla dzieci. I tak sięgając do turystyki, no, chciałby się też i taniej wypocząć. Segmentem turystyki, jakim jest turystyka wiejska, a powszechnie nazywana agroturystyką, rozkwitła nam ponad 30 lat temu i ciągle jest nowelizowana, poprawiana, doskonalona i turysta, który zawita tam do agroturystyki, jest w stanie coraz dłużej, coraz przyjemniej spędzić czas. Z nami jest pani Ewa Borycka, główny specjalista do spraw agroturystyki właśnie i wiejskiego gospodarstwa domowego Świętokrzyskiej Izby Rolniczej. Witamy Pani Ewo.
Dzień dobry.
Pani Ewo, wiele osób próbowało agroturystyki, ale zostali nieliczni. Od czego zależy powodzenie w tej branży?
Tak jak wszędzie, powodzenie zależy od zaangażowania. Po prostu trzeba lubić to, co się robi, ale też trzeba lubić ludzi, bo robi się to dla ludzi i to klient ma być zadowolony, ta oferta ma być ciekawa. Poza tym czasy się zmieniają i klienci są coraz bardziej wymagający, także oferta poza agroturystyką jest znacznie bardziej rozbudowana. Coraz więcej jest różnych ciekawych produktów turystycznych, więc agroturystyka musi także iść do przodu.
A jak jest definiowana generalnie termin agroturystyka? Czy to dotyczy tylko obszaru, czy gospodarstwa, czy jedno i drugie, czy las też? Jakie byśmy przypisali zdefiniowanie agroturystyce?
No, z definicji agroturystyka jest to działalność turystyczna prowadzona przez rolnika, przez gospodarstwo rolne. Jeżeli gospodarstwo ma w posiadaniu las, to także <laughs> tam odbywa się agroturystyka.
Jeżeli ma wodę, to też.
Także oczywiście jakieś stawy, jakieś jezioro oczywiście też. Więc wszystko, co jest związane z prowadzeniem działalności rolniczej, co jest w posiadaniu rolnika, to jest agroturystyka.
Mhm.
A oprócz tego jeszcze to, co jest jakby w okolicy, także jest związane z agroturystyką, pod warunkiem, że no, gospodarz, który prowadzi to gospodarstwo, chce się zaangażować w takie, jakby, no, taką ofertę dla turystów.
Mhm. Czy są jeszcze jakieś inne warunki, by spełnić ten termin agroturystyka, że to jest agroturystyka?
To znaczy, no, niektórzy mówią, że to 5 pokoi, ale to nie o to chodzi w agroturystyce, bo jest to podstawowe jakby nocleg dotyczący, znaczy tak, dotyczący 5 pokoi wynika z tego, że po prostu jest to działalność zwolniona z opodatkowania.
Mhm. Nocleg. Zakwaterowanie.
Natomiast nie ma takich ograniczeń, bo jeżeli rolnik chce płacić podatek, to oczywiście może także mieć pensjonat i to też jest agroturystyka, tylko że już bez zwolnienia podatkowego.
Mhm.
Więc tak.
Czyli to jest baza. Zakwaterowanie. A jeśli chodzi o catering, wyżywienie, musi być czy niekoniecznie?
Znaczy nie ma takiego obowiązku, że musi być, wystarczy samo zakwaterowanie, ale oczywiście tego nie polecam, bo agroturystyka tak naprawdę korzysta z pełni bogactwa, jakie jest w gospodarstwie, czyli właśnie produkcja żywności przede wszystkim.
Nie ma. Mhm.
Do tego jest rolnictwo powołane, żeby produkować żywność i to są właśnie takie pierwotne produkty, wspaniałe, z pierwszej ręki, blisko z pola do stołu, więc to, co najlepsze, możemy zaoferować i to jest pierwszy produkt taki w agroturystyce, który możemy zaoferować dla turysty i on jest ciekawy, jest pożądany i po to właśnie wiele osób wyjeżdża na wieś do agroturystyki, żeby skorzystać z tej wspaniałości tych produktów żywnościowych.
Czy ktoś prowadzi może rejestr? Czy jest obowiązek gdzieś się zarejestrować, czy nie?
Jak najbardziej taki obowiązek spoczywa na gminach. Każda gmina ma obowiązek prowadzenia listy gospodarstw agroturystycznych i wszystkich obiektów zresztą turystycznych, które znajdują się na terenie gminy.
Mhm. Mhm. A co warunkuje sukces w agroturystyce?
No tak jak już zaczęłam, <laughs> zaangażowanie.
No ale coś jeszcze ewentualnie? <laughs> Poza tym, że trzeba lubić ludzi
Wielość też tych produktów, oczywiście, no podstawa to musi być spełnienie minimalnych wymagań, ale polecałabym nie tylko opierać się na minimalnych wymaganiach co do tego, jak powinny być wyposażone pokoje, Czy w ogóle cały obiekt, ale minimum to jest niezbędne takie jakby warunki.
towarzyszących temu.
No i oczywiście, co gwarantuje sukces, także to, że oczywiście mogą być te dodatkowe produkty, czyli może być jakaś specjalna oferta na przykład dla rodzin z dziećmi, albo dla seniorów tylko, albo no kilka połączonych ofert, choć na pewno już w tej chwili minęły te czasy, że oferta jest dla wszystkich, bo dobrze jest mieć specjalizację, wtedy ten produkt jest lepszy, jest bardziej jakby taki też i wysublimowany i spełnia oczekiwania określonego, jak to się mówi, segmentu rynku, tak?
Ekskluzywny.
Czyli określonej grupy klientów. No i ciągle trzeba pracować nad tym, żeby ten produkt był pożądany i nowoczesny, tak? Czyli spełniał te oczekiwania.
I obserwować oczekiwania klientów, których może nie mamy, a moglibyśmy spełnić.
Tak, i także konkurencję, bo to jest bardzo ważne, że no inni mają lepiej i oczywiście nie kopiować tych pomysłów, ale no, jakby mieć własny pomysł na to, żeby ten produkt był jak najlepszy. No tutaj mogłabym dać przykład gospodarstw choćby właśnie w naszym powiecie sandomierskim, gdzie jest produkcja warzywnicza, owocowa i bardzo atrakcyjne jest zapraszanie gości na zbiór owoców i przetwarzanie tych owoców.
I dziwilibyśmy się, gdyby catering w tych gospodarstwach był oferowany bez obecności dużej ilości tych właśnie produktów, które są typowe dla tego regionu.
Tak, a poza tym goście chętnie zakupują także produkty, jeżeli gospodyni robi jakieś dżemy, soki, inne przetwory, a nawet bardzo chętnie sobie sami przygotowują, oczywiście płacąc za to, to już jest rozliczenie między nimi, bo rolnikowi przecież wolno sprzedawać własne produkty i przetworzone, i nieprzetworzone, ale goście często też sobie w ramach tego wypoczynku chętnie takie przetwory robią razem z gospodynią czy z gospodarzem i zabierają potem do domu. Więc to jest taki specyficzny produkt, którego no nigdzie poza agroturystyką właściwie nie możemy zaoferować.
Jednym słowem, powinno być to miejsce przyjazne pod względem noclegu, pod względem wyżywienia, pod względem atrakcji towarzyszących, woda, miejsce dla dzieci, miejsce do zabawy, miejsce do przyjemnego spędzenia czasu, a może coś zwiedzić, może troszeczkę sportu ewentualnie zakosztować, a chyba najlepszą miarą będzie liczba dni, po których turysta zacznie nam się nudzić i zacznie szukać nowych atrakcji.
Tak. Tak, tak.
Także im więcej dni wytrzyma, nie nudząc się, to tym większy nasz sukces.
<laughs> No chodzi też o taką bogatą ofertę, żeby się nie nudził i żebyśmy Jakby już nie mogli się doczekać, kiedy wyjedzie. <laughs>
No, chyba że mamy takich, którzy no, chcą po prostu poleniuchować.
No też są tacy. Są klienci bardzo różni, więc to też trzeba być tutaj tolerancyjnym i nie narzucającym się ze swoją ofertą.
Tolerancyjnym, no.
To znaczy dobrze poinformować, że jest taka możliwość, ale jeśli turysta sobie nie życzy z niej korzystać, no to niech sobie leniuchuje i leży na leżaku wśród ziół albo kwiatów, to co lubi.
A jeszcze jedna kwestia. Czy gospodarstwa w jakiś sposób są zrzeszone, zorganizowane, może czy w stowarzyszenia, czy w jakieś organizacje, czy współpracy z sobą, czy każde gospodarstwo tak na własny strój to organizuje?
Uważam, że te czasy, kiedy gospodarstwa były zrzeszone, minęły, mijają. Ja mam doświadczenia takie, że minęły i teraz każdy chce sobie radzić sam. Nie wiem, czy to dobrze, ale takie są czasy i musimy to przyjąć. Skoro sobie same chcą radzić, no to sobie radzą, tak? Jeśli by widziały potrzebę, że chcą wspólnie, no to na pewno powrócą do tych form działalności.
Czyli jest tendencja do zindywidualizowanego podejścia w zakresie marketingu, organizowania się.
Tak.
Zresztą internet dzisiaj to umożliwia, są takie możliwości techniczne, by się usamodzielnić. Dziękuję Pani Ewo. Natomiast my udamy się do jednego może z gospodarstw, które znajdziemy w najbliższej okolicy Sandomierza, żeby zobaczyć w praktyce, jak to wygląda.
Dziękuję bardzo.
Agroturystyka to nie tylko nocleg, nie tylko zakwaterowanie, nie tylko catering, ale również coś jeszcze, co umożliwia przyjazne, przyjemne spędzenie czasu, czasem przez wiele dni, żeby wykorzystać w pełni urlop. No, by sprawdzić, czy takie możliwości są w agroturystyce, gościmy w zakątku, który się nazywa Willa Wojtasówka, prowadzona przez Justynę i Tomasza Wojtas w Obrazowie koło Sandomierza. Witam Was.
Witamy również.
I przyjmijcie mnie na następny sezon, by można było w waszej willi spędzić czas. Mam to zagwarantowane, tak?
Oczywiście, oczywiście.
<laughs> Kiedy zaczęliście działalność agroturystyczną?
Działalność agroturystyczną zaczęliśmy w 2013 roku, tutaj w tym miejscu. I tak cały czas, co roku coś dokładamy, rozwijając po kolei i idąc też za duchem czasu. I rozwijamy to do dnia dzisiejszego i pewnie dalej. Zaczęliśmy od wybudowania tego budynku, który tu obok stoi. Uruchomiliśmy pierwotnie część pokoi, potem w kolejnym roku kolejną część. No i tak pomalutku, pomalutku, co roku coś. Potem rozbudowaliśmy się o taką, oczywiście świadczymy usługi noclegowe.
I usługi noclegowe z pełnym wyżywieniem. Przyjmujemy grupy różne, dzieci, młodzieży, dorosłych, pary, w zasadzie wszystkie chętne osoby. Sprzedajemy pakiety takie rodzinne, pakiety grupowe i jest duże zainteresowanie. Do naszych usług agroturystyki takiej podstawowej, czyli noclegu i wyżywienia, dołożyliśmy, jak widać tu dookoła, szeroki pakiet usług. I na przykład mamy wypożyczalnię rowerów, gdzie nasi goście mogą sobie wypożyczyć taki rower na dobę lub na parę godzin, a nawet i na kilka dni. I mogą zwiedzać tereny nasze tutaj piękne Sandomierszczyzny, Obrazowa i w ogóle całej okolicy powiatu sandomierskiego na rowerze. Takich gości mamy bardzo dużo, nawet przyjeżdżają grupami, zamawiając sobie wcześniej kilka rowerów. Rowerki na nich czekają, mąż tutaj pilnuje sprawności, żeby serwis w cenie oczywiście.
Czy serwis też zabezpieczony? Tak,
Ponadto obok rowerów stoi samochód, którym trzeba podwieźć gości do Sandomierza, bo na przykład jest fajny koncert, no i chcieliby, tak, <laughs> chcieliby właśnie, więc jest usługa transportu.
A na rower już nie mają siły.
Bądź też do winnic.
Bądź do winnic, dokładnie. Do winnic, winnice wiadomo, świetnie rozwijające się na naszym regionie i często nasi goście korzystają z winnic. Dalej patrząc, mamy tam za nami saunę i jacuzzi. Jest to nasza jedna z ostatnich ofert turystycznych naszego obiektu i oczywiście cieszy się dużym zainteresowaniem. Mamy biesiadnik, gdzie organizujemy duże i mniejsze przyjęcia, spotkania integracyjne, biesiady dla naszych grup, których bardzo dużo gościmy i miejsce na ognisko, leżaczki. Oczywiście dokładnie, tak, nie ma problemu.
Miejsca do biesiad, wieczornego spędzenia przyjemnego czasu. Nie ma problemu, żeby turyści tutaj ten czas sobie zagospodarowali.
<clears throat> Tak, dokładnie.
No to nie bardzo mają czas na spanie.
Nie mają czasu na spanie i o to chodzi. Jeszcze napomknę, że rozwijamy się dalej. Tutaj powstaje przed nami osiedle domków drewnianych z Bali. Ono
Właśnie, te domki z Bali, takie alogóralskie, czy tam są też elementy noclegowe też tam są?
dokładnie, dokładnie tak.
A myślałem, że tylko biesiadne. A te również są?
Nie, to są też właśnie elementy noclegowe.
Czy to jest założone, że tam cała rodzina może ewentualnie to wynająć sobie i to?
Tak. To jest takie właśnie, jak już tu spróbowaliśmy takich pokoi z łazienkami dla grup, a tam dokładnie, tam mamy pokoje takie, tak, oczywiście, wszystko zdaje egzamin, one się sprzedają indywidualnie, pod rodziny, pod grupki, cieszą się niesamowitym zainteresowaniem.
I tam jest z aneksem kuchennym również? Tak. I zdaje to egzamin.
Więc tutaj będziemy pewnie to kontynuować. A teraz na temat tego, że nasi goście nie będą się u nas nudzić, to tak jak powiedziałam, tu szeroki pakiet usług oferujemy. Ja wraz z mężem zawsze tym naszym gościom pomagamy, jeśli ktoś, bo zwykle nie znają okolicy, więc musimy im doradzić, co mają zwiedzać, gdzie pojechać, więc polecamy im nasze lokalne.
Co na rowerze można w okolicy zwiedzić? Myślę, że też krajobrazowe miejsca, tak?
Tak,
Ale również i zabytki zabytkowe.
dokładnie.
I co mamy tutaj z krajobrazowych takich ciekawych miejsc, które można by zobaczyć? Myślę, że ostatnia partia Gór Świętokrzyskich, Góry Pieprzowe.
Dokładnie, Góry Pieprzowe, które oczywiście też cieszą się dużym zainteresowaniem. Potem po kolei ścieżki, nawet te dróżki wzdłuż sadów. One też na pewno goście jadąc do Sandomierza od nas nie jadą główną drogą, tylko bocznymi dróżkami.
Pewnie szlak jabłkowy, szlak winiarski.
Dokładnie, sandomierski szlak jabłkowy, szlak winiarski i to się cieszy dużym powodzeniem. Oczywiście w okolicy mamy bardzo dużo atrakcji, takich miejsc ciekawych, gdzie warto gości wysłać. Ujazd, zamek Krzyżtopór w Ujeździe, potem
Już o Sandomierzu nie wspominając.
oczywiście Sandomierz to już mamy tutaj w pigułce, dokładnie, numer 1.
To jest standard.
To jest standard, bo od Sandomierza zaczynają, no i potem dalej. Zamek w Ujeździe Krzyżtopór, Opatów, Klimontów, ruiny zamków w Międzygórzu, piękne, bajeczne widoki, Tudorów i po kolei za Sandomierzem Baranów Sandomierski, także
Święty Krzyż też jeżdżą.
Czy na rowerami na Święty Krzyż się zapuszczają?
nawet też się zapuszczają.
Tak.
Nie ma może dużo takich osób, ale też ogólnie, tak jak żeśmy zauważyli, to tak nawet są tacy, którzy do 100 kilometrów dziennie potrafią tym rowerem zrobić. Także bardzo fajnie. I ogólnie wieczorami goście, no w ciągu dnia wiadomo, zwiedzają okolice, wieczorami przyjeżdżają na obiad, kolację i nawet jedna z ostatnich moich, jedna pani właśnie powiedziała, że jest tu tak pięknie, że posiedzi sobie kilka dni leżąc na leżakach, siedząc w jacuzzi wieczorem w saunie.
Jakie przyjemności dla dzieci są?
Dla dzieci mamy tak, no też rowery, plac zabaw, trampolinę. Na życzenie klienta, jak są większe grupy, możemy zrobić animacje dla dzieci, możemy zrobić warsztaty ciśnienia soku i robimy takie rzeczy też. Możemy robić tak jak dla starszych osób biesiady, dla dzieci po prostu takie dyskoteki, żeby się pobawiły, potańczyły. Właśnie wczoraj taką grupę mieliśmy młodzieży, no dzieci, młodzieży.
Albo granie w piłkę. Dużo, dużo miejsca zielonego jest, tu w przyszłości ma być boisko.
Albo granie w piłkę, dokładnie.
I będą tutaj korzystać z tego dzieciaki też.
Mhm.
No i nie można zapominać, że przez żołądek do serca. W związku z tym owoce z sandomierskich sadów, ale jeżeli owoców czasem braknie w sezonach nie martwym, no to mamy tu produkty tradycyjne, lokalne.
Dokładnie. Tak.
Tu mamy mus jabłkowy, tak? Co jeszcze robicie takich rzeczy, które...
<clears throat> Robimy tak.
O, widzę, dżem truskawkowy też jest. Tu coś innego jest.
Wiśnia
O, dżem wiśniowy.
i morelka.
Także na wynos ewentualnie, czy można nawet jadąc rowerem w bagażnik zabrać, żeby po drodze ewentualnie zdegustować, skosztować, tak?
Dokładnie. Oczywiście. Dokładnie. Powiem tak, nasz region cieszy się właśnie, nawet goście przyjeżdżając do nas, wiedzą, że ten region jest bogaty w owoce i warzywa, szczególnie jabłka, gruszki i wszystkie te produkty, które tutaj mamy w słoiczkach i wiele jeszcze tam w spiżarni. Możemy je udostępniamy oczywiście na śniadania, sprzedajemy dla gości, więc goście też, jest to też taki motyw turystyczny ostatnio, właśnie za tymi produktami lokalnymi. Goście stąd wyjeżdżając muszą mieć ze sobą, znaczy muszą, mają na celu zakupienie takich produkcików lokalnych zamiast pamiątek na przykład, nie? Jest to takie ciekawe, co się przyjęło od dobrych paru lat na pewno.
No a chyba z ciast chyba nadal dominuje co szarlotka.
Dostępne jeszcze mamy.
Szarlotka oczywiście.
Szarlotka z jabłek sandomierskich.
Dokładnie tak.
Dobrze, i proszę Państwa, dopełnieniem tego typu agroturystyki jest coś, co się doskonale w ostatnich latach rozwija, a mianowicie enoturystyka, czyli turystyka winiarska. Dziś w rejonie Sandomierza mamy sandomierski szlak winiarski. Prawie już każda większa winnica, która działa w oparciu o ustawę winiarską, posiada już zaplecze agroturystyczne, jest tak zwana enoturystyka, także jest dopełnieniem, uzupełnieniem takiej agroturystyki, jaką tu mamy w gospodarstwie u państwa Justyny i Tomasza Wojtas, Willa Wojtasówka. Także gratuluję tego typu obiektu, korzystałem już z waszego obiektu i faktycznie przyjemnie tu się spędza czas i życzę dalszego rozwoju, powodzenia, żeby pogoda nam dopisywała.
Dziękujemy.
Dziękujemy i
Dziękuję.
Dziękujemy ślicznie i zapraszamy.
zapraszamy.
Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Agrosfery.